Witam, ponieważ zostałem nominowany przez Manata, trzeba czynić powinność. Tedziu, sekundancie, zapraszam Cię do siebie. <laughs> Woda może nie najczystsza, ale cóż, poczekaj, jeszcze moment. Jak to było? Tak, wspieramy SLA, czyli stwardnienie boczne zanikowe. Manaciku, że tak powiem, od Ciebie. <laughs> No dobra, teraz <laughs> nominacje. <laughs> Tutaj oczywiście jest przelew. Już troszeczkę zamoczony, ale już poszedł zrobiony. Teraz tak, nominacje następne. Oczywiście mój sekundant Tedzio. Tedzio, cieszysz się, nie?
Dziękuję Ci bardzo za wyróżnienie.
<laughs> Druga nominacja to oczywiście Czołgu. No nie obyłoby się bez niego. A skoro już jedziemy po forum wodnym i jeszcze po ekspedycji 15 marca <laughs> na Wiśle, to zapraszam do akcji Predatora. Także tych trzech. I od razu podpowiedź. Młody jeszcze nie był moczony. <laughs> Także dziękuję bardzo. Na razie.